Yo, siemano, z tej strony Szczypiorki, a dzisiaj kolejny odcinek z PŻ. No, trochę odcinków nie mogłem nagrać, no, ponieważ wrzucałem odcinki, to wyświetlały mi się prawa autorskie, dlatego nagrywam teraz trochę później. Franklin trochę zrobił się bogatszy. Na koncie ma 1 milion, ale wytłumaczę. Zieloni mieli dla niego zadanie. Ten odcinek by był, ale niestety nie ma, bo prawa autorskie YouTube zawiesił. Zieloni, czyli no gang na Grove Street, mieli dla Franklina właśnie zadanie o ten milion, żeby najpierw rozpętał z nimi napad na bank. Później po tym napadzie dali mu pieniądze. I dlatego Franklin ma na koncie $1 milion. Myślę, że jest to kwota dobra. A jeszcze prezent w postaci auta. Nie jest to mocne auto, chyba. Ale to też z funduszu od zielonych. Tak się prezentuje to auto. Wydaje mi się, że jest dobre. Naprawdę ładne autko. Franklin jeszcze nim nie jeździł, ale przetestujemy sobie, bo zieloni mówili, że to auto, woleli mi dać auto fajne niż jeszcze 2,5 miliona kasy. No fajne auto mam. Mogę je teraz sprzedać za dobre 3 miliony. I będziemy bogaci. No policja ma nas na oku, bo no niestety złapali nas. Ale nic nie zrobili Franklinowi. No zielonych na komendzie przytrzymują póki co. Ale Franklin ma z nimi sztamę, także nie musimy się bać na Grove Street. No są tam świeżacy tacy niektórzy, także możemy czasem zostać postrzeleni, nie wiem czemu. Ale jedźmy kupić rzecz, którą chciałem zawsze. Tutaj jest taki garaż. Los Santos Customs za 350 tysięcy. Już sobie pojedziemy. Ja no szybkie to auto jest.
Nie mogę takim autem przepisowo jechać, to aż się prosi, żeby... Oj, oj, oj. No to na miejscu od razu auto trzeba naprawić, bo tutaj no stłuczka. Pierwsza stłuczka na prawdziwym życiu. Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i no po prostu do 20, nie wiem, myślę, że gdzieś około następnego piątku zacznie się nowa seria. Tak myślę, no mam takie plany. Aby, nie wiem, czy wam mówić jeszcze, ale nie, nie. Na razie wam nic nie powiem, zobaczycie. Zapraszam piątek, godzina 20 po 20. Nie obiecuję, że będzie równo na 20, ale myślę, że będzie to taki pierwszy fajny filmik. Mam pomysł na tą serię, może to na pewno nie będzie prawdziwe życie. Na pewno nie zgadujcie, że to kolejna, jak to? Kolejny sezon prawdziwego życia. Nie. Jest to co innego. A my sobie coś takiego, o tutaj co obok mnie jedzie. Trzeba będzie sobie to ogarnąć, ale to w kolejnym odcinku. Nawet nie kupiliśmy jeszcze Los Santos Custom. Umówiłem się na godzinę pierwszą. Nie wiem czemu, no ale oni mają całodobowy otwarte. I ja jak przejmę to, to będę szefem. Także no, lepiej to przejąć. Tutaj mamy jakąś drogę dziwną. 3 km, żeby na wprost jechać. To była jakaś inna droga, taka ścieżka. O, tutaj jest. Nie no, te autko ładne. Trzeba nieprzepisowo teraz, nawet nie po ulicy. Ale i tak sobie to autko naprawię, bo no, Franklin ma na razie milion. No, zieloni powiedzieli, że jak będzie chciał coś załatwić z kasą, no to szybko może to zrobić. A ci gangi te zielone, no to naprawdę są strasznie bogaci. Ja nie wiedziałem, mimo że oni się ubierają tak, takie koszulki lekkie, to no naprawdę. O, tutaj mamy jakąś kropkę. Pojedźmy tu chętnie, tak szczerze, jestem ciekaw. Co się tutaj znajduje. Następnie pojedziemy już w tamto miejsce. Ktoś jest.
Over here!
Kto tu jest?
I got myself stranded out here, bro. I could Really use a ride.
A to nie, nie.
Yeah, it sure looks that way. Look, get in. Damn, is 5-0 taking a nap over there or what?
Nie, my po transport.
Oh, that. Yeah, don't worry about it.
My po transport nie. Także nie dziękuję. No, nie zabieram takich obcych ludzi. No w ostatnim odcinku jeszcze nie wiem, co będzie, ale myślę, że zrobię tak, aby było ciekawie przede wszystkim. Co to jest za jakiś debil?
I'm not a racist.
To jest... O, tu. To jest to. Tygodniowy dochód 1600. Także no 1600 dolarów zarabiamy co tydzień. A w tym banku Fleka, na którym konto ma Franklin założone. Dobra, to jest wielkopomna chwila. Firma wykonuje tuning pojazdów. 350 tysięcy schodzi z naszego konta. Dobra, a ja idę szybko podskoczyć tutaj do tego banku, czy to otwarte jest. Chyba wejść to możemy. Tutaj coś w ogóle pracuje teraz? Ktoś w ogóle to zamknął. No jest idealnie pierwsze, nawet przed czasem kupiłem to. Do banku mamy fajnie, bo sobie pieniążki powypłacamy od zielonych. Jeżeli będą zlecenia. Miejmy nadzieję, że będą. Tu w tym banku chyba nikogo tu nie ma. No, niby otwarte, ale tu ja pracowników nie widzę. Dobra, nieważne. Pójdziemy sobie którymś razem do banku, ale to nie teraz. Teraz sobie potuningujmy auto. Tuning zróbmy autka. O, ulepszmy. Pamiętajcie, na koszt firmy. To firma płaci, nie my. My za darmo to sobie kupujemy.
What can the best mechanic in LS do for you?
O. Jak widzicie,
This shit, it might stop a missile.
wszystko na maksa sobie ulepszę. O, to fajnie pod kolorek.
If that car was a woman, I'd kiss her.
Myślę, no.
Jaki tu kolor wybrać, widzowie? Tak się zastanawiam i nie wiem. No dobra, weźmy czerwony. Fajnie to wygląda w sumie. To są takie. I no, ale na razie nie. Taki tu. Jezu, to auto wygląda tak ładnie. A tu mamy reklamę Atomic, no. Spoilerek oczywiście siedzi. Czy jest czerwony? Jest czerwony.
Now don't go ruining my work playing backseat Twister.
Ależ to chodzi. Turbo.
Now you've got some juice.
Koła. Nie no, to autko chodzi.
Now that's a custom job.
O, to... Nie no, tutaj te <laughs> koła to fajne. Też czerwone jakieś. Dobra, jest tutaj ognista czerwień.
This is the same stuff they use on armored cars, you know.
Kuloodporny, o. Nie no, naprawdę to autko. Franklin naprawdę jest w tym momencie bogaty.
See you next time.
Dobra, tu zostawmy autko. Dzień dobry, kolego. Jestem twoim szefem od dzisiaj, także słuchaj się mnie. No i dobra, mojej roboty. Tu można wejść? Nie, tu nie można. Pozwiedzajmy tutaj. To jest taki odcinek kupienia tego, także no wiadomo, dobrze mamy tego pracownika, bo my nie musimy pracować. No i dostaniemy 1600 dolarów za tydzień, także O, tutaj jest nasze biuro. Co tu? Kartony. Ach, to jeszcze poprzedni pracownik nie zabrał. No ale że aż 150 tysięcy. O, to autko ładne jest. Tutaj nawet to były pewnie ceny inne. A tutaj jest cennik. Także możecie sobie zobaczyć na cennik. Labor Writers, także no. Tu mamy części do naszego pracownika w razie co. On sobie tu, on ma tu klucze, może sobie przyjść zawsze. Ja o tym wiem. O co Franklin? Jakoś tak outfit jakiś trochę inny. Fryzurka inna, brody nie ma, ale jest tatuaż, który już był. Dobra, sprawdźmy sobie to autko. No to jest sztuka. To jest naprawdę dobra sztuka, no. Daleko do przejechania nie mam akurat. Fantastyczne jest to auto, naprawdę. Dobra, kupmy jakieś sobie drogie ciuchy. Stać nas w sumie w końcu.
This sucks.
Koszulę. Ja nie chcę koszuli. Bo tutaj jest standardzik ładny. Otóż, żeby reprezentować trochę zielonych. Także zielone szortki. Myślę, że ten odcinek będzie Wam się podobał. Zostawcie łapki w górę, także no, ja polecam. Tutaj też taki zielony. Trzeba, wiecie, jak już mamy sztamę z zielonymi, no to trzeba do tej sztamy trzymać.
I'm over here if you need me.
Franklin naprawdę wygląda niesamowicie, zmienił się. O, albo może taka koszuleczka. No nie wiem. Dobra, kupmy sobie taką koszulkę. Tak ogólnie wygląda tu fryzura Franklina. No, zdejmijmy sobie tu czapkę. O, bluzy. To mi się podoba. Te bluzy. No, taką to chyba Franklin podobną ma. Ja bym sobie kupił o takie sztuczkę, takie Snake A.
No, naprawdę. Franklin ficik ma. Ma ficik chłopak. No to dobra, kupmy tą czapkę. Zasłaniajmy te włosy, one to nam sobie odrastają. No ale czapka z Los Santos w końcu, no LS, LS, no trzeba. Tutaj patrzyłem. Dobra, wychodzimy. Jest godzina 5. Wpakujemy się do fury. Oczywiście naszej fury. Żebyście nie myśleli, że ja od zielonych pożyczyłem. Tu ochroniarz na smyczy, trzeba tego psa. A nie on latarki.
What the hell are you looking at? I'll break you!
Pies tu szczeka.
Don't make me hurt you!
Co jest?
Oh, you all!
Co to się stanęło? Ja mam tylko nóż do zaatakowania. Dobra, trzeba go nożem. Dobra, panie szefie, tutaj nie spodziewałem się, że on będzie mnie chciał złapać. Nie no, to autko to żadna policja mnie nie dogoni. Oni są za słabi umysłowo na mnie. No co to jest? Wyjeżdża mi jakiś palant. Kurde. Teraz ja nie zauważyłem. Może jak to auto wyglądasz teraz. Ich po prostu trzeba wygonić i przyjedziemy tu zaraz. Nie no, ile to auto jedzie? 120 już. Z torpeda. To się ktoś odpali, to naprawdę. Mogę wam zdradzić, jaka postać będzie w kolejnej serii. Będzie to Michael. Michael DeSanto. No myślę, że on naprawdę jest dobrą postacią. Jak to auto strzela, to słychać te takie strzały czasami. O nie, tu policja jest, ajaj.
Kolejna się zrespiła jeszcze przed nami. To są tylko dwie gwiazdki, ja nie wiem. Dobra. Oni tutaj sobie jadą. Trzeba zwolnić. Trzecia? Trzecia tam policja gdzieś się zrespiła. O Jezu, oni się tu wracają. No nie wiem czemu mnie tu nasłania. No co wy wjeżdżacie we mnie? Taką furkę mam ładną, a wy tak robicie, no nieładnie. Dobra. Jedźmy na szczęście już do warsztatu naszego. Zawsze mamy to miejsce, tutaj. Jezu, jakie to auto naprawdę jest dobre. Tak ładnie pali. Paliwa mało właśnie pali. Ja się dziwię. Nie no, no boczek to jest szybka prędkość, to trzeba drogę lepszą. Drogi w tym Los Santos. No to akurat nie jesteśmy w Sandy w sumie. Sandy Shores. Te drogi tu są. Ten samochód jest naprawdę idealny. No zieloni wiedzą, co kupują, widzę. Znają się na kupieniu czegoś.
Cool it.
Uuu. Dobra, pracowniku, zrób mi to auto to.
Here for the magic touch?
Dobra, gdzie no?
Thanks. What brings you in today?
Tu lusterka mam białe, dobra.
See you next time. Come on, don't waste my time.
Wszystko za darmo i można żyć.
Government in a state as fuck.
Trzeba sobie ślad zrobić. O, czy tu jest stacja paliw? To jest chyba stacja jakaś...
Hell yeah.
Muszę zobaczyć z bliska, czy to jest stacja paliw. Franklin tu z nożem. Tak, tu jest. Dobra, to podjedźmy bliżej. Zatankujmy. To już 20 minut tego odcinka, no.
My body is pretty much a temple to beauty.
No kidding.
Dobra. Dobra, samochód zatankowany, a że to jest obok nas, to mamy za friko. Dobra. Wysiądę z samochodu i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Odcinek będzie też niedługo i mam nadzieję, że będziecie oglądać, także do zobaczenia i wyczekujcie nowej serii. Cześć!